W ostatnim filmie mój brat oszukał mnie i ukradł legendarną wichrową kosę. Dawaj mi... Wypieprzaj stąd.
No nie mam miejsca, no chyba.
No ja nie mam miejsca. Gdzie ona jest? Gdy okazało się, że kosa jest fejkowa, nie wierzyłem mu, przez co pokazał mi ją, a ja okradłem go i uciekłem. A dziś w ramach zemsty zbudowałem mu taki pałac. Ale jak jesteśmy w temacie fejkowych rzeczy, to musimy rozwiązać jeszcze jedną sprawę, która ostatnio miała miejsce, a mianowicie moje spalenie laski u Hozota. Dokładniej to na jego filmie zostałem zmuszony do spalenia legendarnej laski, ale czy to aby na pewno była laska? A zanim jeszcze zemszczę się na moim bracie, co wiem, brzmi dziwnie, że zbudowałem mu pałac, żeby się na nim zemścić, ale spokojnie zobaczycie potem, o co mi dokładnie chodzi, to muszę jeszcze wyjaśnić z Hozotem właśnie ten temat, bo po tej akcji użyłem na nim po raz kolejny laski, przez co ten dowiedział się, że tamtą, którą spaliłem, była fejkowa i po prostu chciał ze mną pogadać. Dlatego też dzwoniliśmy się na Discordzie.
Halo, bity, gdzie jesteś?
Gówno jestem, jestem koło ciebie. Czego ty ode mnie chcesz?
Gdzie ty jesteś niby?
A co to jedno spawnie jestem, no.
A, tu! Ja mam do ciebie bardzo ważną sprawę, bo ty mi dalej nie wyjaśniłeś czegoś, a mi bardzo na tym zależy. Czy ty się jakiegoś magika Przed chwilą mówię, że jesteś obok mnie, a teraz szukasz mnie.
Gdzie ty jesteś?
Naprawdę jesteś upo.
O, a to był taki strzał w ciemno, no.
Chodź, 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 chodź.
Co? To?
Musimy porozmawiać, musimy porozmawiać.
Nie, to ty do mnie pójdziesz, chodź tutaj, sza.
No, o właśnie! Odnośnie tego zasranego przedmiotu.
A nie, Jezus, ja palim. Ja już nawykowo użyłem tej laski, a Hozot się lekko zdenerwował.
Zasrany. Jakim cholernym cudem ty masz coś, czego nie miałeś? Bo to spaliłeś. Czy ty jesteś jakimś magikiem? Czy to jakoś wyczarowałeś to, czy o co tu chodzi? Jak to działa?
Kto?
Ojej, no dajesz, dajesz, wysadź mnie, no. Dajesz, lecimy, lecimy, no. Uj!
Oj, dostałeś? To co spaliłem? A, no tak, ja jestem magikiem, tak, jestem magikiem. Naprawdę, on tak dał się wykiwać jak dziecko, bo laska, którą wrzuciłem, była fejkowa. Słuchaj, nie będzie, nie ma synek takiego bicia, nie ma synek takiego bicia.
Nie ma bicia, ty do mnie mówisz takie rzeczy.
Ja ci gówno powiem, człowieku, bo tobie się nic nie należy, rozumiesz?
O.
Tobie się nic nie należy. To jest taka niepopularna opinia.
O! I pięknie, pięknie, pięknie jesteśmy w idealnym miejscu. Ty mi bity, mówisz w tym momencie. O, pięknie, pięknie, cudownie. Mówisz mi w tym momencie, jakim cudem ty jesteś kurde jakimś czarownikiem. O, pięknie. Jakim cudem ty masz pradawne laski? Czy ty znalazłeś jakiś sposób na kopiowanie tego, czy o co chodzi?
To aż pięknie się słucha, jak Hozot nie ma kompletnie pojęcia, jak ja to zrobiłem.
O, dzięki.
Proszę!
O, ty mały. Dobra, jesteś taką... Nie, dobra, jesteś bity. Jesteś bity. Jak twój braciszek.
Jesteś, chłopie, w domu bity.
Nie, przynajmniej rodzice kochają mnie jak ciebie.
Oj, będziemy się teraz po rodzicach się, tak? To byś chciał, co? Laseczkę, chodź tu do mnie, sino.
No nie... No powiedz mi, to psinowa się zdobyłaś.
Ja.
Spaliłeś to!
No, spaliłem, tak!
Mówisz mi o wichrowych, mówisz mi, że wichrowe jeszcze masz. Czy ty masz jakieś, nie wiem, umiejętności, że ty, kurna, potrafisz wyczarować coś z lawy? Że ty to spalisz, to nie spali się, czy co?
No, tam był hopper, wiesz? I to ten. Tam był hopper.
No daj, no.
Oż ty!
<laughs> Debil, debil, debil!
Nie, nie.
Jezus! Kaleka, kaleka!
O, dobra.
Boże!
Nie, nie, nie.
I patrz, ty posiadasz takie bronie, a ty jesteś po prostu inny.
No, walka szła mi kompletnie nie po mojej myśli. Ale stwierdziłem, że i tak mogę mu pokazać, jak działa mój sposób. Oczywiście nie za darmo.
Dobra, w tym momencie mówisz mi, jak ty to ogarniasz.
Nic ci nie powiem, człowieku, ode mnie żadnego niczego się nie...
Nic ci nie powiem, ty napało.
Ale możesz nie przeklinać, co?
To coś jeszcze, no dajesz, no, powiedz coś mądrego. Tłumacz mi w tym momencie, jak to zrobiłeś. I co wiesz o braciszku?
Nie! Nie!
Ty jesteś debilem, co nie? Ty jesteś debilem.
Nie? Ty też.
Jestem debilem? <laughs> No, no, wow. Wow. <laughs> O, nie, nie, ale ty masz szczęście.
Nie!
No, dajesz. O Jezus, krowę zabijesz, ty jesteś taki waleczny, ci powiem.
Ej.
Dobra, mów, mów. Raus. Pięknie, pięknie, totemik za totemik.
Dobra. Dobra, a to mi, jak mi powiesz, co chcesz zrobić z moim bratem.
A co, czemu ci mam mówić? Ty pierw mówisz, ja ci powiem. Pierw mówisz, to co sobą dzisiaj zrobię.
Masz mi powiedzieć, co zrobisz z moim bratem. Wiedziałem, że Hozot coś planuje wobec Kamila. Sam przecież dziś chcę mu coś zrobić. W tej mojej pięknej bazie, którą chcę mu pokazać. I po prostu musiałem wiedzieć, jak Hozot się na niego zapatruje.
Ja ci napiszę. Mogę ci napisać?
Nie. No powiedz po prostu.
Masz napisane, piękny ten.
Aha. A.
Kapilot banet. Wiesz, zbanowany jak twój braciszek cholerny.
Bananet? Ej, no chcę ci pokazać, no.
Tak. Dzieci mieli pięknego bananka na twarzy.
Okej, czyli chcesz mojego brata zbanować, okej, okej.
Tak.
Okej, ale nie bij mnie, bo chcę ci pokazać!
Ale pierw muszę o ciebie... Pierw o ciebie pradawną laskę chcę zdobyć.
Nie, ja chcę ci pokazać coś. Ja chcę ci coś pokazać. Jezus, z nim jest ciężko. Ja naprawdę chciałem być uczciwy i pokazać mu, o co chodzi z tą laską, a ten jak uporczywe dziecko bił mnie.
Bo ty masz jakiś glitch.
Tak, mam, o tak, no mam. Największy glitch na Reborn SMP. Admini go nienawidzą, znalazł sposób. Ech.
Mów i nie denerwuj mnie.
Baraniubie.
Masz 5 sekund.
Chodź. No to chodź, to ci pokażę.
Raz, dwa, trzy,
Tu chodź pod kowadło. No chodź pod kowadło, tu jest, chodź.
cztery, 4, 1, 4, 2.
No chodź!
Mów.
No debil.
Daj mi pradawną. Co ty zrobiłeś? Jak ty kurna skowadło zrobiłeś?
Masz pradawno i się ode mnie odwal. Więcej z tobą rozmawiać nie będę.
Przecież to kurwa nie jest pradawna. Jakim cudem ona wygląda jak pradawna?
Dobra, ja nie mam czasu na takie duperele z nim. Muszę zająć się Kamilem, zanim Hozot to zrobi. Glonojadzie, żabojadzie, czy jak w ogóle to można określić?
No halo, my chyba mamy do pogadania trochę, nie?
O. Było ciepłe lato. Tak, mamy do pogadania, bo jak możesz...
Chcesz się spotkać?
No, <laughs> może możemy się spotkać, bo jestem za tobą, barani łbie, a ty idziesz cały czas do przodu. Dobra, zgodzę się, nasza relacja jest nieciekawa. Ale przypominam, że to on ostatnio mnie okradł. Jak widzisz, Jak widzisz, jestem najpotężniejszym graczem na Reborn SMP. Mam wichrową kosę, mam pradawną laskę i zniszczę cały Reborn SMP. Musiałem udawać kogoś z problemami psychicznymi, aby łatwiej było mi zwabić Kamila do jego nowej ultrabazy.
Czy tam wszystko u ciebie git? Weź może do lekarza jakiegoś iść.
Tak, wszystko jest.
Co ty robisz? Czemu ty masz w ogóle mojego skina?
Bo zostałem glonojadem, rozumiesz? Team Glonojad. Będziemy w końcu braćmi.
Co?
Rozumiesz to? Będziemy prawdziwymi przyjaciółmi, ludźmi z przyszłością, ludźmi z perspektywami. Koniec toporu wojennego. Okradłeś mnie. Oż ty w dupę. Okradłeś mnie, rozumiesz to?
Tam u ciebie jest wszystko git? Ty się dobrze czujesz?
Okradłeś mnie! Własnego brata okradłeś, rozumiesz to?
Jak ty się chcesz na mnie wzorować, to ręce musisz mieć przede wszystkim, a nie skina. To jest najważniejsze.
Oj, Kamilku. O, a ty byś musiał w ogóle zacząć trafiać tym miejscem. I to będziemy się w tym jeziorku cały czas jak debile tukli?
Oj.
O! Ja nie mam zamiaru.
No. Dobra, to co, dajesz tego mysika?
Jak twoje? To nie jest twoje, zacznijmy od tego. Pomijałem, okej, może i ty się przyczyniłeś do tego, aby zabić Draviusa, ale to...
Jak nie jest? Zmieniłem. Ja tak naprawdę go zabiłem.
Tak.
Przecież ty dosłownie nic nie zrobiłeś. Tam jakby ciebie nie było, to ja go nawet szybciej zabił.
Przypominam, ta kosa jest fejkowa. To po prostu zwykły mace, który i tak pierwotnie należał do mnie. Więc co on pierdzieli za głupoty?
No.
Nie, nie,
Dzięki, dzięki za kosa.
ty gnoju, ty, postaw moją główkę, postaw moją główkę. Jakim ja jestem kaleką. Ciul w tą fejkową kosę, ale moja pradawna laska. Bez niej nie wykonam planu z bazą Kamila. Wszystko przepadło.
Co jest? Ej, jest kosa. Serio. No i fajnie. Główkę twoją mam postawić.
Laska, moja laska!
Twoja laska? Twoja laska? Nie już, moja laska bardziej bym powiedział chyba.
Stawiaj moją główkę.
Dobra, postawiłem, chodź tutaj. Sobie zobaczyć mnie i moją laskę. O, jeszcze. Ej, co ty robisz? No nie!
Debil, debil, debil jakich mało.
Nie no, chyba ja robisz. Ej, dawaj to.
Ty jesteś człowieku, ty jesteś człowieku, ty jesteś głupi. Ja pierdzielę, nie! O! Nie no, nie wierzę w niego. Kamil nie wiedział, że zespawnuje się w miejscu położenia mojej główki. Jeszcze istniała nadzieja na dokonanie mojego planu.
Ja Co? Czemu ci zrespiłeś na mnie?
Bo się respisz tam, gdzie giniesz.
Dobra, nie widziałem tego.
Ty debilu, człowieku! No weź już tego Mace'a, no weź już tego Mace'a, tą kosę.
W dupie mam tego miejsca, dawaj mi tą laskę.
Ale słuchaj, bo ja też dla ciebie coś przygotowałem.
Co, laskę i kosę chcesz mi dać w zestawie, dawaj tą laskę, no.
Nie dam ci, ale słuchaj.
Co ci ma zabić?
Ej, dobra, czekaj, czekaj.
Ale co?
Bo ja coś dla ciebie przygotowałem.
No co?
No coś fajnego.
No co? Ale co ty robisz?
Ale daj mi gapy, jak jesteś honorowy, to daj mi gapy i ci powiem.
Co przygotowałeś? Masz, nie ma problemu.
Ty!
Masz, masz honor. Dobra, no to chodź, zaprowadź mnie.
No to daj mi gapy.
To jest, no rzuciłem ci tutaj gapy. Tu są, pływają.
Jezus Maria. I mój trident, oddaj mi mój trident.
Ja nie mam twojego tridentu, chwila.
Jaki masz mojego tridentu?
No stój tu, stój tu chwila.
Nie, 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 ja z tobą pójdę.
A, w shulkerze jest.
No to... Nie! A.
Serio? Zabić cię czy o co chodzi?
Dobra, już naprawdę wyczerpałem swoje pokłady szczęścia. Jak udało mi się odzyskać tą laskę? Przyszedł czas pokazać Kamilowi pałac i zrobić mu w nim niespodziankę. Słuchaj, ja przygotowałem do ciebie, wiesz, taką małą niespodziankę, no.
Ale to jest item, czy co to jest?
Nie, coś innego, coś innego.
Pośpieszyć się z mówieniem, czy o co chodzi?
Ale to ma być niespodzianka, nie wiesz jak działa. Ale co ty mi bijesz? No, ale co ty mi bijesz? To jest niespodzianka, a niespodzianek się nie zdradza, tak?
No co ty? No, ale nie lubię niespodzianek, dlatego lepiej, żebyś mi powiedział.
Co ty człowieku robisz? Coś ty chciał zrobić? Coś ty chciał... Ej!
To chciałem.
Ach, debilem. Ach, nie no, no po prostu, no ty jesteś człowieku psychiczny, nie? Naprawdę, ale nie, nie, dobra, bo my teraz kumple, my już jesteśmy kumple. Chodź, chodź, chodź za mną.
No i fajnie, no i twojego mesika, no w sumie nie twojego, tylko mojego mesika mam, więc...
No, ale debilem...
Ale jeszcze tą laskę mógłbyś mi oddać.
Traskę. Tylko ty jesteś... Jak? Ale...
Tak? Ty gadasz w ogóle do mnie.
Jak ty w ogóle mogłeś odłożyć ją do tego? Nie, ty jesteś...
No bo nie wiedziałem, że ty tam będziesz, no. Masz takie szczęście. Ej, co to jest? Chwila, co to jest?
No, to jest mój prezent do... Ale już mnie nie bij. To jest mój prezent do ciebie.
To jest mój zamek?
Nazwałem to Ergono. Pałac Ergono.
Okej, nie wiem szczerze, co to znaczy, ale to jest wielkie.
Tak,
To jest ogromne.
ale słuchaj, najlepsze przygotowałem tu. Chodź. Widzę, że ty... Ale ja cię oprowadzę. Słuchaj, Hozot chce cię zbanować.
To
Tak nie będzie i ja ci pomogę. Tu masz salę pobudowane, tu masz zrobione więzienie dla Hozota, jak nam się już uda go złapać. Słuchaj, wspólnie Kamil nic nie podejrzewał.
nam.
Idealnie. Musiałem mu jeszcze namydlić oczy i zbanować go. Wspólnie osiągniemy wszystko, rozumiesz? Tu masz schodki na dół, masz zejście na dół, takie klasyczne. Wspólnie osiągniemy normalnie wszystko. Musimy grać do jednej bramki, Kamil.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że ogólnie Hozot mi groził, tak? Że coś mi zrobi, tak?
On chciał cię zabić.
Chyba ze śmiechu.
A, ze śmiechu. Ja nie wiem, czy tak by ci było do śmiechu. Tu masz ładne okienko.
Naprawdę myślisz, że taka osoba jak Hozot mnie zabije?
Zobacz. Możesz się otworzyć na świat.
No.
Tak, uważam, że cię zbanuje. On cię nie zabije, on cię zbanuje. Barani łbie. Ciężko, ciężko jest z tobą.
<laughs>
I słuchaj, ale właśnie, najważniejsze, największą perełką, którą, że tak powiem, przygotowałem, tu jest coś innego. Tu jest, chodź, chodź za mną, tu jest jeszcze jedno takie pomieszczenie.
Co? Ej, co? To jest?
Nie! Dobrze, ciul.
Nie! Nie!
Udało się? A.
Pożałujesz tego szczerze. Pożałujesz tego szczerze.
Kamil na Reborna już nie wróci. A wy kliknijcie w jeden z tych filmów, które właśnie widzicie na ekranie.